Patrycja Bilow, witam w wiadomościach Beskid News. W dzisiejszym wydaniu obywatelski budżet w Bielsku Białej, Wystawa cztery w Starej Fabryce, rozpoczęcie sezonu narciarskiego na Podbeskidziu, co nowego w Heliosie, Strumieński basen, wywiad Szczyrk. Zaczynamy. Po przerwie do Muzeum Techniki i Włókiennictwa Stara Fabryka powróciła wyjątkowa wystawa ceramiki artystycznej cztery.
W Muzeum Stara Fabryka znowu można oglądać wyjątkową wystawę czterech twórców. Monika Dąbrowska-Picewicz, Jolanta Herma-Pasińska, Remigiusz Gryt oraz Adam Sobota wspólnie tworzą projekt cztery. Wystawa prezentuje ceramikę artystyczną. Sami ceramicy tak mówią o wystawie. Cztery wystawy w jednym miejscu i o tym samym czasie. Cztery różne, niepowiązane ze sobą tematy. Cztery indywidualne podejścia do materiału. Cztery sposoby umieszczenia prac w przestrzeni, cztery indywidualności, cztery estetyki, cztery różne sposoby patrzenia na świat, cztery problemy i cztery ich rozwiązania. Wystawę można oglądać do końca roku.
Po raz kolejny odwiedziliśmy Strumień. Choć za oknami jak widać zima, tam przygotowania do lata idą pełną parą.
Budowa nowej siedziby Strumieńskiego Centrum Kultury i Rekreacji praktycznie dobiegła końca. Baseny zostały napełnione wodą, a zjeżdżalnie, korty tenisowe i boiska czekają już na sezon letni. Obecnie prowadzone są ostatnie prace kosmetyczne oraz wyposażenie i meblowanie przestronnych wnętrz budynku. Ta inwestycja, częściowo finansowana ze środków europejskich, zapewne wniesie wiele radości do życia mieszkańców Strumienia i jego okolic.
Na ten dzień czekali jak co roku wszyscy miłośnicy białego szaleństwa. Każdy narciarz i każdy snowboardzista, który z nadzieją wypatrywał białego puchu na stokach, wreszcie odetchnął z ulgą.
Choć w ostatnich dniach pogoda zmienia się jak w kalejdoskopie, dla pasjonatów białego szaleństwa mamy dobrą wiadomość. Sezon narciarski dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście już ruszył. W najbliższych dniach w beskidzkich ośrodkach narciarskich uruchamiane będą kolejne wyciągi. Wiele z nich poddano modernizacji w trosce o bezpieczeństwo i komfort narciarzy. Niecierpliwych zapraszamy na Biały Krzyż, gdzie pod okiem instruktorów można doskonalić swoje umiejętności. Mimo iż wiele ośrodków, w tym Bielski Dębowiec, wciąż czeka na intensywniejsze opady śniegu, my już dziś zachęcamy wszystkich do szusowania po beskidzkich trasach.
Po raz pierwszy miasto Bielsko-Biała przystąpiło do realizacji budżetu obywatelskiego. Za sprawą bielskich radnych został wybrany zespół problemowy, na czele którego stanął Jarosław Klimaszewski, wiceprzewodniczący Rady Miejskiej. Do dyspozycji bielszczan oddano dwa miliony złotych, a propozycję może zgłosić każdy pełnoletni mieszkaniec naszego miasta. Szczegółowe informacje znajdą Państwo na stronie w w w kropka obywatelski b b kropka p l. Dwa życia w kinie Konesera i Z miłości do w kinie kobiet. Co jeszcze czeka nas w najbliższym tygodniu w kinie Helios? Adwokat Ridleya Scotta to opowieść o prawniku, który naiwnie wikła się w handel narkotykami. Niestety sytuacja wymyka mu się spod kontroli. Polskim akcentem w repertuarze kina będzie dramat Krzysztofa Krauze i Joanny Cross-Krause, Papusza. Jest to dramatyczna historia pierwszej romskiej poetki, której wiersze zostały spisane i przetłumaczone na język polski.
Miłośników animacji zapraszamy na Ratujmy Mikołaja, Krainę Lodu i Ryśka Lwie Serce.
Rysiek Lwie Serce.
Jak co tydzień mamy dla Was konkurs. Do wygrania tym razem trzy pojedyncze zaproszenia na wybrany przez Was seans. Pytanie konkursowe. Jakiej postaci w bajce Ratujmy Mikołaja użycza głosu John Collins? Odpowiedzi przysyłajcie na adres konkursy małpa beskidnews kropka p l do poniedziałku do godziny dwunastej, w tytule wpisując filmowy konkurs oraz swoje imię i nazwisko. Życzymy powodzenia!
Nie wyrobiłbym się z dostawami prezentów, gdyby nie ona. Podróże w czasie? Genialne!
Chcę wiedzieć, jak facet takich rozmiarów może odwiedzić cały świat w jedną noc.
Bezpieczeństwo na stokach. O tym między innymi opowiedział nam naczelnik Beskidzkiej Grupy G O P R, Jerzy Siodłak.
Bezpieczeństwo to jest tak naprawdę szeroka encyklopedia i można podzielić to bezpieczeństwo na dwie takie ścieżki. Jedna to jest ta zależna od człowieka i niestety ponad dziewięćdziesiąt procent wszelkiego rodzaju zdarzeń, wypadków w górach to tak naprawdę zaczyna się od naszej bezmyślności, od problemów, które stwarza sobie sam dla siebie człowiek. Ten niewielki procent to są niebezpieczeństwa obiektywne, czyli tak naprawdę niezależne od człowieka. Gdziekolwiek pojawia się człowiek, tam niestety pojawiają się problemy i stwarzamy sami dla siebie szereg niebezpieczeństw. O narciarstwie jeszcze mówiąc i o bezpieczeństwie na nartach, to jest zasada też i kodeksu narciarskiego, przestrzegania tego kodeksu, zapoznania się z przepisami.
One są bardzo proste, one są bardzo podobne do tych zasad, którymi kierujemy się na drogach publicznych, jeżdżąc samochodem czy innym pojazdem. Jeżeli to przeniesiemy w góry i zaczniemy stosować te same zasady, to możemy powiedzieć, że podwyższamy swój stopień bezpieczeństwa i również w stosunku do innych.
Wkrótce całą rozmowę z panem Jerzym zobaczycie na naszej stronie internetowej w w w kropka beskid news kropka t v. A teraz wiadomość z ostatniej chwili.
Kapitan Łukasz Sztafiński, J R G jeden Bielsko-Biała. Pożar przy ulicy Jastrzębiej, pożar piwnicy. Działania polega na wprowadzeniu dwóch rot w aparatach oddechowych do środka. Paliła się sterta drewna zlokalizowana obok pieca. Osób poszkodowanych brak. Właściciel będący na miejscu stwierdził, iż to lokatorzy prawdopodobnie zapruszyli ogień.
Ile zastępów brało udział w działaniach?
W trakcie działań brało udział pięć zastępów, dwa zastępy P S P, jeden zastęp Wojskowa Straż Pożarna i dwa zastępy O S P Lipnik.
To już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Zapraszam na poniedziałkowe wydanie wiadomości. Do zobaczenia.